Witam Was serdecznie w moim ogrodzie. W dzisiejszym odcinku będziemy lać beton. Teodor aż już się cieszy. Z rana będziemy sypać beton, bo mamy nową, innowacyjną, jeszcze nie stestowaną sposobem na wykonanie posadzki na gruncie, tak zwanej wylewki nieprofesjonalnej, tak więc od razu z góry proszę, żeby nikt się na nas nie wzorował i broń Boże, znaczy wytykać nam możecie błędy, bo pewnie błędów tutaj będzie dużo, ale pamiętajcie, że my to robimy dla siebie i no i tyle, nie?
Będziemy sypać beton.
Tak więc słuchajcie, nasza wylewka, która ma wymiary 5 na 3 metry, wykonaliśmy ją od razu już z 1% spadkiem, nawet mniej niż 1%, bo na 5 metrach mamy 4 cm spadu, dlatego żeby po prostu woda, która się tutaj zbierze, nam spadła, spłynęła i nie stała, a tutaj będziemy trzymać ekogroszek, więc do tego nam ta wylewka jest potrzebna. Tutaj dodatkowo wyłożyliśmy jeszcze, żeby nie było, że to tak na gruncie, wyłożyliśmy sobie podłoże papą, dosyć taką grubawą, którą mieliśmy. Tam jeszcze ściany naszego garażu tak samo żeśmy jeszcze wywinęli papą, żeby nie daj Boże nie ciągnęło nam, bo widzicie, że wylewkę mamy ładnie odciętą i jest suchy beton. Tak więc gruz wsypany ponownie i będziemy sypać beton. Dlaczego będziemy sypać beton? No dlatego będziemy sypać beton, bo zamierzamy go z majstrem i z dzióbkiem zrobić trochę jak na pod kostkę. Czyli będziemy sypać do betoniarki suche produkty. No piasek będzie trochę zmoczony, bo wiadomo, padało z rana. W proporcjach 1 do 3, 1 do 3, czyli jak na normalny beton, to znaczy w zasadzie nie beton, tylko zaprawę, bo będziemy sypać piasek, a beton to wiadomo, że gruz, nie? I będziemy sobie to wsypywać w nasz wykop i później zagęszczać zagęszczarką. Co nam z tego wyjdzie? Zobaczymy, a pod koniec filmu zdecydujecie, czy to był dobry wybór, czy wybór błędny. Więc zaczynamy. Wyciągamy betoniarkę i kręcimy.
In a cold night, emptiness haunted me. I saw a light, but it was too dark for me. I heard you calling, I saw your sleepless face and I felt hard. I guess I'm falling for you, girl, I can reach the stars. Oh, the nights when you couldn't sleep, I was there carrying my gun, shooting at the demons in your dreams, making them more fun, yeah. And if you wanna run away from the mess you've done, yeah, I'll be there to save the day, I'll be your rising sun.
I was cold, you gave me warmth when no one did. I was lost, you showed me love and how it feels. I heard you calling, I saw your sleepless face and I felt hard. I guess I'm falling for you, girl, I can reach the stars. Oh, the nights when you couldn't sleep, I was there carrying my gun, shooting at the demons, see your dreams, making them more fun. Yeah. And if you wanna run away from the mess you've done, yeah, I'll be there to save the day, I'll be your rising sun.
Have you ever had the feeling that like there's no hope anymore? And then someone walks in your life and just light it up, or more like screw it up, I guess.
Proszę Państwa, cement razem z piachem, czyli podsypka, PCP, tak dobrze mówię?
PCP.
Zostało wysypane. Zobaczymy, czy nie braknie, czy trzeba będzie coś dosypać.
A wiesz co za skrót PKU?
Nie.
Paczką podajesz.
No.
PKP.
<laughs> Właśnie.
No to PKP.
Ja się kurde pytasz.
PKU to paczką ufa.
No i wysypane już jest wszystko. Zaklepiemy zaraz to, ładnie tu rozgrabimy, zaklepiemy.
Zasypuj te cegły, bo będą nas linczują w komentarzach.
Dobra. <laughs> Nie patrzcie, co tutaj mamy.
Śmieci. No wiecie, to co zwykle się w podsypkę wali, w wylewkę, jakieś śmieci, jakieś takie rzeczy, co to lepiej do lasu nie wyrzucić, to się kurde tam w beton wrzuci. No wszystko to, co tam każdy przeciętny Polak w wylewkę wrzuca.
Tak. Ale będzie dobrze. Tu będą tylko ekogroszki i przyczepa. Nic cięższego.
Tak więc. To jest dosyć suche, widzicie, że to jest dosyć suche. Zaraz tutaj weźmiemy maszynę i maszyną to będziemy jeszcze zaklepywać, ale żeby ona nam lepiej śmigała, to mam tutaj takiego, jak to się nazywa?
Niwelator.
Landmaster.pl. Proszę bardzo. No to lawn, bo to trawnika, takie lawn.
Yo.
To teraz sobie zrobię betonowy trawnik w mojej betonowej dżungli. Proszę bardzo. I sobie to...
On tak naprawdę nie chce mieć ogrodu, tylko beton wszędzie.
Ta, betonowe drzewo. I sobie tutaj wyrównamy wstępnie i zaraz będziemy to sobie klepać.
Klepać. Ale to już widzę, że trzeba będzie dosypać.
Dosypać.
No.
No zobaczymy. No słuchaj, tu jest górka na przykład w tym miejscu, nie? I jest taka zacna górka. Także lepiej, żeby było mniej, niż potem wyrzucać.
O, kamień.
Nie? Bo mi się wydaje, że towaru to mamy aż nadto. Zobaczymy, jak to usiądzie. Ale ogólnie Ogólnie jest git. Tak więc zobaczcie, generalnie jak jest taka podsypka bardzo sucha, to maszyna słabo po niej chodzi. Dobrze by było, żeby piasek był lekko wilgotny, to ona wtedy wam lepiej się ubija.
Można skropić.
Nie może być mokra, ale jakby co, to można później sobie to skropić. To już wam powiem po naszych przygodach z kostką brukową, to jest już z życia doświadczenie, nie? Tak więc możecie <laughs> śmiało uwierzyć. Ale powinno być dobrze. Dobra, idę po naszą płytówkę i ubijamy. Towar wsypany, zabity. Jak widzieliście na timelapsach, trochę żeśmy go jeszcze wodą zmoczyli, bo był trochę zasypki i się tu pyliło. Teraz już jest ubity. Pewnie trzeba będzie jeszcze coś dosypać, ale w tym momencie wrzucimy sobie rurkę, po której będziemy to ściągać, tak jak zwykłe PCP. I teraz tak, nie dajemy rurki standardowo na środku, tylko dajemy sobie 2 na metr. Z racji tego, żebyśmy potem mogli sobie wyciągnąć tą rurkę i tutaj z boku ją zaszparować, znaczy się zasypać i nie wchodząc na to, nie? Bo po środku to mamy 1,5 metra, to nie mamy tego zasięgu ramion i tak powinno być dobrze. Teraz tak, potrzebny nam jest niwelator. Nasz niwelator niezawodny, którym będziemy sobie teraz robić skos i podeprzemy sobie rurkę w 4 miejscach. Ci, którzy nie wiedzą, jak się wstawia rurki, proszę bardzo, tłumaczę. Na wstępnie wybruzdowaną powierzchnię robimy sobie zawsze taki rowek, żeby rurka była poniżej. W naszym przypadku jest spadek, czyli sobie będziemy badać niwelatorem nasze spadki. Majster, pomóż mi. Czyli W czterech miejscach podeprzemy sobie nasz beton. Pierwsze miejsce 1,25 m. Zaznaczam sobie miejsce. Tu będę przykładał niwelator. Dalej 1,25 m. Tu będę przykładał niwelator. No. 1,25 m. I na końcu. I na końcu. Dobra. I teraz tak. Sprawdzam sobie w pierwszym miejscu na wymiar na mojej łacie z niwelatora. Następnie go przekładam w to miejsce. Podpieram rurkę na kamieniu, żeby nam ona tutaj sobie leżała. Następnie idę na sam koniec. Dlatego ważne, żeby te rurki były niżej, żeby one wam nie prężyły. Biorę sobie miarę niwelatorem z dołu, przekładam tutaj na rurkę i podkładam na kamieniu i wtedy nam rurka bananem do dołu powinna być wygięta. Następnie adekwatnie w tym miejscu kamień, w tym miejscu kamień. Jeśli to podeprzecie tą rurkę na kamieniu, nic się w tym nie stanie, jak będziecie potem ściągać. Zasypujemy tą rurkę i ściągamy cały towar. Zobaczycie to w przyspieszonym tempie.
I tak oto nasz wielki eksperyment dobiega końca. Tak się prezentuje gotowa wylewka, którą żeśmy tutaj zrobili praktycznie na pół sucho. Zobaczcie, w tym momencie majster jeszcze takim przesianym piaskiem z większą ilością cementu szparuje nam to, wyrównując powierzchnię. Tak jak mówiłem, dlatego rurka była na metrze, żeby majster mógł sobie za pomocą takiego oto tutaj przyrządu wejść. O, sypuje, jakby siał trawę albo chleb mąką pruszył. Wielka paca. Jak tam szefowa?
Dobrze.
Jesteś zadowolona?
Bardzo. Dzisiaj nic nie robiłam praktycznie, więc nie mogłam pomóc, ale jestem zadowolona z wykonanej roboty.
Będzie coś z tego?
Będzie.
Teodor, jesteś zadowolony?
Ja chcę taczkę.
Ja chcę taczkę.
Zostaw, to jest śmieć. No zostaw.
No, tak więc zobaczcie. Piasku nie zużyliśmy całego. Jeszcze trochę zostało, ale dobrze, bo tutaj musimy krawężniczek sobie taki zrobić, chodniczek jeszcze malutki. I dodatkowo będziemy wkopywać po całej długości tam krawężniki. Tak więc jeszcze będzie nam ten piasek potrzebny.
I zeszło nam, zostały 3 worki cementu, a mieliśmy 20, czyli 17 worków cementu 25-kilogramowego zużyliśmy w tą oto wylewkę, że tak powiem, i
20.
Sypkę.
podsypkę w zasadzie. I zobaczymy, co z tego wyjdzie. Na wieczór planujemy przykryć to jeszcze brezentem, bo może padać, a nie chcemy, żeby deszcz narobił nam dziurów w tym. Tak więc no tak to wygląda na chwilę obecną. Będziesz powielał takie wylewki?
Powiem ci za jakieś 3 dni.
Zobaczymy, czy to nie spęka. Tak więc panowie albo panie budowlańcy, którzy macie jakieś pojęcie, my uznaliśmy, że zrobimy to w technologii miksokreta, czyli wysypiemy praktycznie półsuche i damy mu czas, żeby po prostu tutaj wilgoć zrobiła swoje. A czy to dobrze, czy niedobrze, no to eksperyment. Tak więc tak to wygląda. Miejmy nadzieję, że nie popęka. Procent jest naprawdę bardzo dobry, bo uwierzcie mi, tamten garaż stoi na wylewce, która miała ten sam procent i naprawdę nic się z tym nie dzieje. Wierciliśmy w tym i nawet sam majster powiedział, że jest twarde i się nie kruszy, nie odpryskuje, tak więc słuchajcie, 1 do 3 beton, znaczy cement z piachem i taka zaprawa nam wyszła. Dodatkowo papa pod spód. Powiedzmy, że coś tam może zadziała. I dużo gruzu. Generalnie, tak jak mówiłem, 4 cm spadku od tamtej strony tutaj w dół. Tak więc sądzę, że wiecie, jak tutaj po prostu będzie ekogroszek stał, tu będzie jakaś może wiatka nad spodem. Jeśli coś będzie z boku zacinać, to sobie to elegancko zleci. Aczkolwiek, no nie wiem, zobaczymy, co tam w przyszłości wymyślimy. Szefowa, żegnaj się pięknie i zapraszaj na kolejne filmy.
Do zobaczenia w kolejnych filmach i wpadajcie na nasz Instagram. Ostatnio się mocno tam udzielam. No i wpadajcie na Instagram majstra. On się słabiej udziela, ale się udziela. <laughs>
No, także nara!
Nara.
Nara człowieki, siemano. Zimno mi. Kończymy. Cięcie!